Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy znowu Rainbow Friends. Yy, wczoraj nie nagrałem, ale dzisiaj nagram i yy, musimy przejść grę. O, jedziemy autobusem. Dobra, więc widzowie, zostawiacie subu, suby. No, zostawiacie suby, bo one są najważniejsze oczywiście. A więc gramy. La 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 la. Ja wczoraj raz już przeszedłem pierwszy raz Rainbow Friends. A więc, no co tak długo to się ładuje? No matko, no to czekamy widzowie. O, nareszcie. Game starting. <gasps> Widzowie, a gdzie ja jestem? O, ja sobie tam siedzę z jakimś kolesiem w czerwon-, który ma czerwoną skórę. Hola, jedziemy, jedziemy do dziwnego świata. Zaraz, kto to zmienił y, znak? A i tak, może to będzie jeszcze lepszy. Zaraz, czemu tam był? Czemu tu jest znak zakaz wstępu? E, wypadek, zemdleliśmy. Nie, nie zabierajcie jej. Zginęliśmy. O, ja jestem z tyłu za tą dziewczyną. O, widzicie mnie, widzowie, ja sam tam sobie kucam. Klocuszki, chcę się nimi po- pobawić. Kto to rozrzucił te klocki? Ja muszę mieć te klocki. To moje klocuszki. I widzowie, dzisiaj musimy przejść tą grę. I nie ma, że o, widzowie, ja muszę zginąć raczej. Nie ma już takiego czegoś. Musimy to przejść grę. Dobra, a więc pierwszy klocuszek. O, dwa klocuszki już mam. Ja lepiej pójdę. O, ja z tą dziewczyną może lepiej pójdę. Ja do pudełka. Pyk. O, widzowie, ja mam to takie ładne pudełeczko, a oni to mają takie nubskie. Uff, o matko, widzowie, potwór mnie prawie zjadł. Widzicie, ja mam takie ładne pudełeczko. O, a on ma słabe. Ale ja też mam takie przecież. Widzicie, ja też mam takie pudełko, ale y, ono jest słabe, ja mam piękne, kolorowe sobie kupiłem. O, kolejny klocuszek. Mój będzie. To mój klocek. A! No nie no, zabrała go. Dobra.
O nie. Może lepiej do pudełka się schowam. Ja nie lubię za bardzo chodzić tak bez pudełka, bo ja się boję, że oni mnie zjedzą. Zjedzą. Więc ja nie wychodzę z pudełka. Może czasami. Dobra, więc już mam siedem klocków. Hmm, tu nie ma żadnego. O. O nie, niebieski tam był. Widziałam go. Widzicie? Biegnie on tutaj jest. Taki zły. O nie! O nie, zjadł go. Uciekaj, koleś! Koleś, uciekaj! Nie zatrzymuj się! Dobra, o, ta dziewczyna ma klocki. Dobra, ma, potrzebujemy jeszcze tylko cztery klocków. Ej, a może ja zmienię pudełko na blue? Widzicie? Tam jest pudełko orange, tu green, a to blue. Zobaczcie. Dobra, więc zmieniam na moje pudełko. Albo nie, to sobie wezmę moje. U, to jest ładne. Może te, to pudełko będę mieć, bo ono jest ładne takie. Mm, widzicie, jakie ładne, widzowie. Pudełeczko. Tylko takie trochę zabijaste. No to lepiej na moje kolorowe, piękne zmienię. Ty, no oni nie, wid- nie widzą tego klocka? Ty, no jak trzeba iść do tamtego klocka? O nie, zginął ktoś. Biedny zginął. Dobra osoba go zebrała. Dalej. Tylko jeszcze potrzebne nam są y, trzy klocki. Ale nie... One się prześwietlają yy, na przez ścianę, ale nie widać. Dobra, więc widzowie, czekamy, kiedy oni dadzą te klocki. La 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 la. To mój piękny skin. Ja lepiej będę chodzić z tą dziewczyną, bo ja się boję samemu chodzić. Ja tu się chowam. Ty no zobaczcie, jaki milion I Q. Gdybym miał kolor tego pudełka, tego brązowego, to już by było milion. O, widać klocek. Widać. Widzicie tam po środku mojego ekranu taka niebieska kropka.
Idę po tego klocka. O, zebra- zebrany już został. Nie, on tam jest. Ej, zebrany. On też został zebrany, ten klocek. No to już wszystkie są zebrane, tylko że trzeba włożyć je tam do tych klocków. Kiedy oni położą te klocki? O, koleś ma. Dawaj, koleś, stawiaj. Jeszcze tylko jednego nam brakuje. Kto ma? A może ten niebieski ma? W tym pudełku, a nie, nie miał. Ja idę z tą grupą. O nie. Udało się! Zebraliśmy wszystkie klocki. Dobra, ile mamy już monet? siedemset trzydzieści. A, a potrzebujemy... Ja nie mogę, siedem tysięcy osiemset. Widzowie, to nasz przyjaciel. Elo, Elowina. Siema, mordo. Siema. Och, to nasz przyjaciel, widzowie. To Rainbow Friends to yy, po polsku mówi się kolorowi przyjaciele. Ile ludzi umarło? Cztery osoby umarły. Ja. Dobra, widzowie, idziemy Lulu. Żartuję, musimy oglądać telewizję. Oglądamy, widzowie, telewizję. O, ale fajne. Fireoda sobie pooglądamy, widzowie, albo Smajslowa. Jak nie... O, widzicie, moja dupka. Yy, Smajslow to nawet fajny youtuber. Więc oglądajcie go, jak chcecie. O, wygląda na to, że Green się obudził. On jest ślepy. On ni- nic nie widzi, ale może was złapać. Powodzenia. Dobra, więc idziemy, widzowie. Pyk, idziemy sobie. Tak na spokojnie. Elo, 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 nara, elo. Tak na spokojnie sobie idzie. Oj, o nie, nie. Widzowie, podgłosić y, trochę telefon y, wam, żebyście słyszeli? Chyba wy nie słyszycie, nie wiem. Jak słyszycie, to dobrze. Ja się boję trochę.
Dobra, widzowie, wychodzić. Jak dać mi milion subów, to wyjdę. Umarł już ktoś. Dobra, dajecie mi milion subów. To dla... Y, jak, widzowie, jak dzisiaj mi dacie milion subów, to przejdę dla was tą grę. Dobra. Idziemy. W pudełku oczywiście idziemy. Dobra, więc idziemy. O nie, już słychać. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale słychać już jego y, tupanie i rechot. O, ha, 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 ha. Karmę musimy napełnić dla oręża. Mam już blue, greena i orange y, pod, y, za trzeciej nocy będzie. Och, trzeba uważać. O, green. Widzowie, zobaczcie, kto tam jest, nasz przyjaciel. Chodź, przyjacielu. O nie. Czy on tu idzie? Czy on tu idzie? Uff. Uff, na szczęście. Uff. Straszny on jest. O, widać karmę. Y, widać dwie karmy. Tutaj jest jedna pode mną. Widać te karmy dwie, widzicie? Tam jest jedna, tu druga. A więc idziemy po nie. Ale na paluszkach, widzowie, pamiętajcie. Oj, wy na paluszkach mi dajecie subika, dobra? Dobra. Suba mi dajecie yy, na paluszkach. O, jestem blisko tego jedzonka. Dobra, więc idę je zebrać. Uff, po, po cichutku, po cichutku, widzowie, dajcie mi lajka po cichutku. O, jestem już coraz bliżej. Dobra. Jestem już najbliżej na świecie. O nie. Nie da rady iść po to żarcie. Nie wolno. Zakaz jest, żeby iść po to żarcie.
<gasps> Widzowie, widzieliście to? Ty no, jakie milion I Q. Kto wziął to jedzonko? Ludziska, odkładajcie to jedzonko. Tak, odłożyli. Widzowie, będziemy mieli kolejnego przyjaciela. Oto ręka naszego przyjaciela. Cześć, przyjacielu. Udał sobie jedzonko. Przyjacielu, jedz jak najwięcej, żebyś był najgrubszy na świecie. Musisz jeść, jeść, jeść cały dzień, jeść, jeść. Ile ludzi umarło? Dw- dwie osoby. O matko, zostało nas tylko siedmioro. Poczekaj, policzę. Jeden, dwa, trzy. Nie. Jeden, dwa, trzy. No czemu oni się tak ruszają? Trzy. Siedem zostało nas razem ze mną, to zostało siedem. Zobaczcie na węża i na pandę. Uuu, zostały. O wow, co on pisze? Ja nie umiem czytać po angielsku, bo dopiero chodzę do drugiej klasy. A jeszcze nie umiem czytać po angielsku. <laughs> Ach. Dobra, widzowie, a więc idziemy. Teraz musimy zbierać bezpieczniki. O nie, trzeba uważać, widzowie, na tę kanalizację. Reflektor. Bezpieczniki. Hmm, dobra, już mamy jeden bezpiecznik. A potrzebujemy czternaście, jest y, dwa na czternaście. <gasps> Widzowie, jak ja mam przejść w pudełku? Tylko żeby fioletowy nie wyszedł z kanalizacji teraz. Dobra, więc sprawdzę tutaj, czy nie ma bezpiecznika. Nie ma.
Ej, widzowie, poczekamy sobie, yy, aż wyjdzie. O nie, ktoś został zabity. Zostało nas tylko sześciu. Widzowie. <gasps> Co? Tak szybko? Tak szybko już znaleźliśmy? O nie, widzowie, teraz zga- z- nie będzie prądu i z latarkami będziemy musieli chodzić. Z latarkami to jest najstraszniej. Widzowie, dla was dzisiaj przejdę całą grę. Dwie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięcioro nas zostało tylko. Oj, widzowie, teraz będzie, będziemy w, cie, y, y, w nocy. Y, teraz będziemy z latarkami chodzić, to będzie straszne. Wtedy to ja będę cały czas w pudełku. Albo nie będę chodzić. Y... Dobra, wszyscy chowamy się do pudełek. Nie no, ja się, ja się boję. <laughs> Widzowie, pomóżcie mi, dajcie mi mili, miliard subów. To, to, to przejdę dla was tą grę. To przejdę dla was tą grę. Tylko proszę, proszę, dajcie mi sto tysięcy chociaż subów, bo ja chciałbym mieć przycisk YouTube'a. Latarki. Z latarkami będziemy teraz chodzić. Najgorzej. Chowam się do pudełka. Ja idę z nimi. O nie. Widzicie, widzowie? Dlatego zawsze być w pudełku najlepiej. Zamiast chodzić sobie tak normalnie, yy, jakby nikt was nie zauważył, to najlepiej być w pudełku, niż chodzić sobie. Hmm, dobra, więc nie ma fioletowego, więc mogę przejść. Dobra, więc przechodzimy. Tylko ja się boję trochę. Lepiej uważać, bo dziwne dźwięki są i dochodzą tak jakby z kanalizacji. Dobra, idziemy. Fu, straszne. Nie ma baterii?
<gasps> Ostatnia bateria nam została do znalezienia. Orange będzie biegać. Wygląda na to, że Orange się obudził. Zobaczcie, widzowie, jak on za chwilę będzie przebiegać. Tak, to jest taka słodka jaszczurka, ale niestety zjada ludzi. O nie. Zielony. Zielony! Nie dotknął mnie. O nie. On mnie zje za chwilę. Uff! Już prawie mnie zjadł. Ale na szczęście, że znaleźli ostatnią baterię, bo inaczej on by mnie zjadł. Widzowie, dzisiaj przejdziemy całą grę, mówię wam. Jak umiecie czytać po angielsku, to sobie przeczytajcie, bo ja nie umiem. I nie przeczytam wam, bo mam Robloxa po angielsku, a niektórzy to mają po polsku, na przykład SmileSlow, taki youtuber. Widzowie, to już będzie za chwilę koniec gry. A ile nas zostało? Jed- jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak to sześć? Wcale nie. Nie zostało nas sześciu. Ej, i czapeczki dostaniemy takie, y, które widzicie po lewej. Dostaniemy czapeczki. Ile ludzi zginęło? W ogóle nie zginęło. Bierzemy bilety. Pyk. O, ja mam czapeczkę Greena. Oni dwaj mają orange, ja mam Greena, a oni jeszcze y, nie, nie dostali. O, on, on jest ze mną, bo mamy Greena, a ona blue dostanie. Czemu ona nie włożyła swojego biletu? Tu! Dziewczyno! Głupia. Nie włożyła biletu. Dobra, widzowie, teraz będzie imple- impreza pożegnalna i musimy zjeść tort. Ale będziemy musieli uciekać przed blue. Nie będziemy uciekać przed orange'em, greenem czy purple. Będziemy uciekać teraz przed blue. Idziemy. O, ja, ja tu się już od razu chowam. Chowajcie się, ludzie! Ludzie, chowajcie się. Uwaga. O nie, zje tego człowieka. Blue go zje. Człowieku, czemu przebiłeś te balony? No i zginął.
<gasps> Nie, może uciec jeszcze do nas. No nie, no, czemu ty to przebijasz, człowieku? Dobra. Uff, dobra, teraz prze- wszystkie balony przebił ten człowiek. Pum. Widzowie, to jest straszne akurat. O nie! Uciekać! Widzowie, przejdziemy grę! Widzowie, przeszliśmy całą grę już. No dziewczyno! Zginie. Ona zginie od... O nie! Uciekaj! Widzowie, przeszliśmy całą grę. I patrzcie na to. Przeszliśmy całą grę, widzowie! Udało nam się. Nareszcie nam się udało. Udało nam się. Udało. Matko Boska. Jestem z siebie dumny. Zostawiajcie mi suby. O, to jest ten y, profesorek, który do nas cały czas gadał. O, i teraz on do nas gada. Ale udało nam się. On tak wygląda. Fajny, co nie? Ładny, ładny. Uff, ale udało nam się, widzowie. Dobra, widzowie. Uff, to było straszne, normalnie udało nam się. No nie, no powtórka. Ach. Widzowie, wbijacie mi milion subów. Milion subów mi wbijacie. Dobra? Dobra, więc to by było na tyle. Żegnam się z wami. Może widzimy się jutro. Pa.